Cześć, nazywam się Barbara Garolis. Witajcie na moim kanale. Jeżeli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji, bo właśnie tutaj znajdziecie odcinki poświęcone w szczególności makijażowi permanentnemu. Jestem wielokrotną międzynarodową mistrzynią w makijażu permanentnym. Bycie linergistką to wyzwanie. Chętnie podzielę się moim doświadczeniem. Na szkoleniach basicowych często umykają Wam podstawowe informacje. Chciałabym, aby mój kanał był takim kompendium wiedzy, gdzie wszystkie te informacje znajdziecie. W tym odcinku omówimy systematykę pracy makijażu permanentnego brwi metodą Powder Effect. Jest to najtrudniejsza technika oraz najbardziej wymagająca. Dowiecie się, jak prawidłowo wykonać tę technikę, jakie ruchy stosować, kierunki, na jakiej prędkości i wiele innych cennych informacji. Pokażę Wam tę pigmentację na sztucznej skórce. Zacznijmy od początku. Czym jest metoda Powder Effect? Są to brwi pudrowe o bardzo miękkim wykończeniu z trzema przejściami kolorystycznymi. Rozpoczynając od najciemniejszej warstwy dark, neutral i kończąc na sofcie. Kierunki pigmentacji brwi Powder Effect. Tak jak widzicie na załączonym obrazku, rozróżniamy dwa kierunki. Pierwszy będzie wzdłuż linii, czyli równoległy do podstawy dolnej oraz ruch po ukosie. W pigmentacji brwi Powder Effect najważniejsze są ruchy wykorzystywane w tej metodzie. Przede wszystkim ruch wahadłowy oraz ruch linerowy. W pierwszym odcinku na pewno poznaliście już prawidłową technikę pracy tych wymienionych ruchów. Ruch wahadłowy wykorzystujemy do całej pigmentacji brwi Powder Effect, rozpoczynając od zakończenia i kończąc na przodach brwi. Natomiast ruch linerowy wykonujemy tylko wzdłuż linii dolnej. Pokażę Wam teraz na skórce, jak wykonać prawidłowo brwi metodą Powder Effect, pokazując Wam wszystkie kierunki oraz ruchy, które zostały wymienione. Rozpoczynamy od ruchu linerowego dolnej linii, czyli ruch posuwisto-zwrotny. Przesuwamy się cały czas w przód. Pamiętajcie o kierunku maszyny. Ustawcie ją typowo do siebie. Lewą brew klientki wykonujemy podstawę dolną do siebie, czyli do nosa. I drugą brew automatycznie tak samo. Kierunek podstawy dolnej będzie w kierunku do nosa.
Ruch linerowy, posuwisto-zwrotny pod kątem 45-60 i uwaga, na przodzie kąt 90, szybszy ruch, ponieważ nie chcę tu stworzyć ostrej linii. Następny krok jest to zaznaczenie rysunku ruchem wahadłowym, stosując już odpowiednie kierunki. Będzie to kierunek po skosie oraz ruch wahadłowy. Nie bez podstawy ta metoda jest najtrudniejszą, ponieważ ciężko jest zachować rysunek, kształt, jeżeli chodzi o górną linię. Zauważcie, że pigmentacja jest po skosie i nie ma jak zaznaczyć tej górnej linii. Dlatego to jest na tyle trudne, aby nie utracić naszego rysunku wstępnego. Ruch wahadłowy staramy się wykonywać w miarę długi, wzdłuż linii dolnej i zmieniając kierunek po skosie, tak jak teraz to pokazałam. Możemy wracać do poprzednich fragmentów, tworzyć nasycenie, bo pamiętajcie, teraz jest najważniejszy moment, aby zaznaczyć rysunek wstępny i przesuwamy się następnie do przodu w brwi. Zauważcie, że wracam do poprzednich fragmentów, tworząc nasycenie. Jest to bardzo ważne na tym etapie, aby nie stracić rysunku. Na pewno zastanawiacie się już, jaką igłą pracuję, na jakich obrotach. Brwi Powder Effect i jakiekolwiek inne brwi pudrowe tworzę igłą 3RL. Grubość 0,25 to jest taka standardowa grubość. Natomiast igłą 3RL. Ten puch wydaje się troszeczkę jakby większy przy tej igle, dlatego już teraz pigmentuję tylko igłą 3RL.
Jak będziecie nakładać kilka warstw, to wzmacniacie to nasycenie. Ważne, aby była ciągłość i płynne przejście. Zakończyliśmy pierwszy etap, zmywamy pigment ze skórki i mamy zaznaczony rysunek. Widać, gdzie miałam mocniejszy nacisk, gdzie jest lżejszy, prawidłowo na górze. Natomiast widzę jeszcze ślad mojej kredki, więc absolutnie nie zgubię kształtu. I zaczynamy teraz bawić się w nasycenie. Skupiamy się teraz na fragmentach. Pierwszym moim fragmentem będzie sam ogonek. Zdecydowanie wolniej pigmentuję przy podstawie, aby oczywiście nie wyjechać poza nią. I to ma być najbardziej wzmocnione, czyli warstwa dark. Dalej robię lżej. W trakcie pracy widzę tak zwane kropeczki, czyli tworzę już puch na samej górze. I przemywam. I wracam z powrotem od początku, aż moje nasycenie będzie odpowiednie. Nie przechodzę dalej, dopóki nie mam w całości zapigmentowanego ogonka. Przy Powder Effect ten ogonek jest najciemniejszy. Znowu przemywam. Przemywamy. I zobaczcie, coraz bardziej mamy większe nasycenie. Nie zapominając tutaj o linii. Możecie w ten czas ruchem posuwisto-zwrotnym nasycić bardziej fragment przy linii. Jeszcze raz to samo.
I cały czas kierunki te same. Wzdłuż linii dolnej przechodzimy na ruch skośny, wahadłowy. Cały czas mam tutaj taką pustą przestrzeń. Parę pikselków zrobiłam. Wszystkie ruchy wykorzystywane w makijażu permanentnym możecie poznać w pierwszym odcinku na moim kanale. Brwi Powder Effect jest to najbardziej naturalna metoda. Po wygojeniu w większej mierze ten cień u góry, który się stworzył dzięki kierunkowi po ukosie, bardzo dużo schodzi. Kurczy się brew zdecydowanie, czasami nawet o połowę. Wszystko zależy od Waszego nasycenia. Im będzie lżejsza góra, tym będzie bardziej skurczona brew do podstawy. Pamiętajcie, aby pracować fragmentowo. Już teraz przechodzimy dalej. Nasz ogonek już ma wystarczające nasycenie. Pamiętajcie, aby wykonać prawidłowo ruch wahadłowy, pilnujcie kąta 90. Ruchy są szybkie, pigmentacja w dwie strony, czyli w tą i z powrotem igła dotyka skórki.
Prędkość, jaka jest stosowana przy brwiach pudrowych, jest to prędkość najszybsza. W mojej maszynie jest to 250. Kiedy zdecydujecie się na taką maksymalną prędkość swojej maszyny, pamiętajcie, że wasz ruch ręki musi być jeszcze szybszy. Nie możecie pracować bardzo wolno. W ten czas te kropeczki, które powstają, będą bardzo blisko siebie osadzone. Im szybciej wy będziecie pracować, tym te kropeczki będą dalej od siebie. Przy linii znowu zwalniam tempo, ruchem posuwisto-zwrotnym i nasycamy powyżej. Pamiętajcie, że góra ma być tą częścią softową, dlatego tu musi być najlżejszy ruch wahadłowy, również bardzo szybki i ciasno każdy ruch obok siebie. Łączymy dwa kierunki wzdłuż linii dolnej, przechodzimy po skosie. Za chwileczkę będzie już praktycznie koniec większego nasycenia i przystąpimy do przodów. Przody zdecydowanie lżej się robi, ale to za chwileczkę zobaczycie. Zbliżamy się już do przodów. Ruch wahadłowy, szybki, lekki nacisk, równolegle do podstawy. Cały czas jesteśmy równolegle i dopiero pod koniec przechodzimy na ruch po skosie. I tak kilka razy w tą i z powrotem. Jeszcze raz to samo, aż nasycenie będzie odpowiednie. Pamiętajcie, aby te przody były również lżejsze niż cała reszta.
Teraz był ruch wyrzutowy i z powrotem ruch wahadłowy. Przemywamy. Ostatnie szlify, już prawie koniec na przodach. Pamiętajcie, że Powder Effect również możecie zrobić na ombre. Ostatnie szlify na przodzie i kończymy brwi Powder Effect. Skupiam się tylko już na tych odcinkach, gdzie jest najlżej. I brwi metodą Powder Effect zakończyliśmy. Podsumowując, kierunki pigmentacji brwi Powder Effect równolegle do linii oraz po ukosie. Ruchy, jakie są stosowane, jest to ruch wahadłowy oraz linerowy. Prędkość maszyny najwyższa od 250-300. Rodzaj igły jest to cartridge, rozmiar igły 3RL 0,25. Praca fragmentowa i warstwowa. I na ostatnim slajdzie możecie zobaczyć brwi metodą Powder Effect. Na większym obrazku wygojone po jednym zabiegu i na mniejszym, jak wyglądały te brwi tuż po zabiegu.
I to by było na tyle. Mam nadzieję, że wyniesiesz z tego odcinka jak najwięcej. Na koniec zachęcam do pozostawienia łapki w górę, komentowania i subskrypcji. Kliknijcie również dzwoneczek, dzięki temu nie przegapicie nowych filmów. Do zobaczenia. A jeżeli podobała Wam się ta technika, pełne szkolenie online znajdziecie na mojej stronie www.decumed.pro.